Znajdujemy się w Piławie Górnej na terenie kompleksu boisk sportowych Orlik. Dzisiaj wspaniałe wydarzenie, piknik charytatywny dla Milenki. Jest to powakacyjny piknik zorganizowany przez Stowarzyszenie Obywatelski Blok Samorządowy Piława Górna. Milenka Lipczyńska to jest gwiazda dzisiejszego pikniku. Dla niej zbieramy właśnie dzisiaj na rehabilitację, na ciągłą walkę o poprawę jej funkcjonowania w naszym świecie. Tutaj z Milenką współpracujemy już od dłuższego czasu. To jest drugi piknik O B S dla Milenki. Właśnie po to, żeby lepiej funkcjonowała. Milenka ma dzisiaj jedenaście lat i walczy z poważnymi chorobami, między innymi porażenie mózgowe.
Milenka choruje na mózgowe porażenie dziecięce, a pie- pieniądze, które zostaną dzisiaj zebrane na pikniku, zostaną przeznaczone na intensywną rehabilitację. No, Milenka jest bardzo towarzyskim dzieckiem, jest bardzo uśmiechnięta. Ogólnie na co dzień to uczęszcza na zajęcia do specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego, w którym bardzo uwielbia swoje nauczycielki. No oprócz tego, no, jak wygląda nasze życie, no, w większości czasu jesteśmy na rehabilitacji, no albo na jakichś wyjazdach typu szpital, konsultacje. Oczywiście widzimy postępy rehabilitacji. Jest lepiej, tylko no wiadomo, że to musi być ym, intensywna rehabilitacja. Wiadomo, że w przypadku mózgowego porażenia dziecięcego no jest tak, że nie wiadomo jak, co przyniesie nam przyszłość, ale no, ćwiczymy po to, żeby nie było gorzej. Chcielibyśmy bardzo podziękować miastu, organizatorom, no i ludziom, że przede wszystkim przyszli do nas i wspierają tak Milenkę.
Szanowni Państwo, dzisiaj dla Was super atrakcje. Mamy bardzo bogatą ofertę dla całych rodzin. Jest bogata gastronomia, skrzydełka, frytki, bigos, domowe ciasta, ale także przepyszne desery przygotowane przez profesjonalnych cukierników. Wspaniała loteria fantowa, której główną nagrodą jest lot widokowy ufundowany przez firmę Namysłom Machines. Współpracuje z nami również kompania górnicza Grupa P G S, która wsparła dzisiaj nasze wydarzenie, także Urząd Miasta, Miejski Ośrodek Kultury, ale także liczni prywatni sponsorzy, którym dziękujemy. Prowadziliśmy do tej pory licytację, która już przekroczyła sześć tysięcy złotych. Prywatni sponsorzy ofiarowali nam bardzo dużo fantów, w tym bardzo bogate vouchery, nawet voucher na lot balonem, także wiele się u nas dzieje. Znacie Państwo nas z tego, że organizujemy, myślę, że bardzo ciekawe pikniki i tak też jest również dzisiaj. Zaprosiliśmy do współpracy Młodzieżową Drużynę Pożarniczą, Ochotniczą Straż Pożarną, warsztaty terapii zajęciowej z Piławy Górnej. Jest także z nami Kids Zone, bogata strefa animacji dla dzieci, zamek dmuchany, piana party, animacje, jest także popcorn i wata cukrowa dla dzieci. Będzie się bardzo dużo działo. Myślę, że nasza grupa ma już dosyć duże doświadczenie w organizacji takich imprez plenerowych. Mieszkańcy zawsze dopisują, tak też jest dzisiaj, przybywają mieszkańcy. Dzisiaj zaczynamy od godziny czternastej i do wieczora będziemy się bawić. Finał o godziny osiemnastej, właśnie losowanie lotu widokowego, który będzie trwał jedną godzinę samolotem.
Myślę, że liczymy na dobrą zabawę i te nasze pikniki jakby mają oczywiście ten cel charytatywny, który jest nadrzędny, główny i na tym się skupiamy, ale także chcielibyśmy, żeby mieszkańcy jakby uczyli się tego krzewienia tej społeczności, przebywania ze sobą i spędzania wspólnie bardzo dobrze czasu i do tego zachęcamy. Chciałem dzisiaj serdecznie podziękować mojej całej drużynie O B S Koło Piława Górna, ale także naszym przyjaciołom, partnerom za to, że włączacie się w te pikniki, zawsze chętnie odpowiadacie na nasze wezwanie. Dzisiaj mamy przepiękną pogodę, a jednak jesteście tu z nami, poświęciliście swój weekend, swój wspólny czas z rodzinami po to, żeby zrobić coś dobrego i za to wielkie ukłony i serdeczne podziękowanie ode mnie. Dziękuję bardzo.
I know that I must do what's right.